Witajcie rozważanach na dzień dobry. Dzisiaj z nami jest brat Aleksander, Prywiet. My dear brothers and Sisters and Christ uh, I greet you in, in the name of our Pozdrawiam was uh, w imieniu Jezusa Chrystusa drodzy bracia i siostry Brat Aleksander, скаżть mi, gdzie my? Jesteśmy w Kazachstanie Jesteśmy w Almaty dawnej stolicy Jesteśmy w bardzo znanej szkole biblijnej która nazywa się Almaty Instytut Biblijny tu mamy uh, nasz znak przy głównym Bible, wejściu Biblia are, otwarta. quotation from Matthew language, and Turkish And Kazakh language. Mm -hmm. I mamy tutaj Idźcie i czyńcie uczniami wszystkie narody W yes. rosyjskim i w kazachskim yes. Because you use both languages Absolutely yeah. yes. And and you yourself you use more russian or kazach Or both uh, uh, Maybe russian, russian, russian. Uh, Everybody mm -hmm. uh, may speak russian in this part of the world mm -hmm. uh, Because Kazachstan now Last Uh, 33 lat jest to niezależny kraj, ale przed 1991 roku był częścią ZSRR. Oczywiście. czyli Używamy rosyjskiego, to jest taki nasz wspólny język ze względu na naszą przeszłość z ZSRR. Możesz pokazać nam miejsce? I also let mm -hmm. me say a little bit about Almaty Bible Institute. Mm -hmm. uh, Należymy mm -hmm. Nasz we... instytut należy do Unii Baptystycznej w Kazachstanie. And we teach students from uh, uh, different uh, place in Kazakhstan and another Central Asia uczymy studentów z naszego kraju, ale również y Kirgistanu i Uzbekistanu. Kyrgyzstanu, Uzbekistan, yes. mm -hmm. yes. I teraz jest 6 departamentów w Almaty bible Institute. i wśród tych wydatków mamy trochę więcej niż 200 studentów. Mamy 6 departamentów, takich wydziałów w, naszej, w naszym instytucie i z naszymi dwoma takimi kampusami zewnętrznymi my mamy ponad 200 studentów. Tak. Yes. Super. Co to za budynek było Uh, before uh, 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 Bible school uh -huh. it was kindergarten garden, uh -huh. which was built in Soviet Union time. Mhm. Uh -huh. to that it było v przez... uh -huh. We bought ruined walls, uh -huh. uh -huh. radicalized it and use it as a Bible school uh -huh. from 1998. Czyli od 1998 roku używamy tego jako instytutu biblijnego, wcześniej to było takie zrujnowane przedszkole ruskie. Yes. Mm -hmm. and also, uh, let mm -hmm. me show you our kitchen. Sobie do kuchni. Okay. This is kitchen tu mamy where we feed our students. And mm -hmm. honestly, honestly speaking, mm -hmm. because we are living in Central Asia and mm -hmm. Kazakhstan, is it uh, the most important place. Everywhere I think in yes. Eastern Europe too, kitchen yes. is like the heart of home. Yes. Yes. So yes. Yes. Like and yes. So yes. So yes. So what happens here now? You have some guests here today? Uh, now we have uh, orphans mm -hmm. from our uh, orphanage house. which is się w Karaganda w a Kazachstanu. Mamy tutaj and teraz wycieczkę e, sierot z takiego naszego ośrodka z Karagandy który jest na północy Kazachstanu 25 children 25 dzieci I mm -hmm. and we gave them opportunity to relax and use our mm -hmm. facility mm -hmm. uh, for for, for their vacation in Almaty to visit the mountains mm -hmm. lake and different mm -hmm. uh, uh, cultural mm -hmm. mm -hmm. Czyli generalnie mogą sobie zwiedzić wszystko naokoło i w Almaty mieszkają u nas super yep. And uh, also, may I show you our humble office? Okay, my humble oh, oh, humble, okay. humble, humble. That okay. sounds very exciting already. Także zobaczymy tutaj jaskinie prezydenta za chwilę. How many staff you have? How many professors? 20, 20 20. Work, mm -hmm. work in Bible Institute, but Mamy tylko 7 profesorów. Ok, to dobrze. Czyli mamy siedmioro wykładowców, takich profesorów, a 20 osób pracuje. W tym miejscu Mamy teraz sekre sek stanowisko number... sekretarki, która jest na wakacjach. To to Bardzo sympatyczne miejsce. The cave. Ok. Yeah. Made the quality of the cave. To uh, influence the quality of the teaching. Yes, you're absolutely yeah, right. That's yes. very important. So I see you have good, good books, plenty of books. Do you have any books in the uh, Kaza Kazakh language? Yes, yes, yes absolutely. Uh -huh. uh, we, Zapytałem, only... czy są języki, w języku kazarskim jakieś yes, książki teologiczne? No, to my, our Matty mm -hmm. Bibles stood. has one program where education only in kazakh language super mm -hmm. and also um, uh, we not only have small kazakh lab library mm -hmm. now mm -hmm. we translate new books from english mm -hmm. different language mm -hmm. into kazakh language for example mm -hmm. uh, maybe two months ago we have uh, finished translating directly from english into kazakh language uh, basic theology of Charles Riley. Okay, I know and, this, yeah. Uh, yeah. Mm -hmm. we, ha we had communication with mm -hmm. Polish House in mm -hmm. the United States. They gave, mm -hmm. our, uh, they gave the us the rights. Ra rights. Mm -hmm. And now uh, mm -hmm. we add one very important book in systematic mm -hmm. theology in Kazakh language plus to the small library which mm -hmm. we have now. And we are mm -hmm. Czyli mają swój projekt taki tłumaczeniowy, gdzie bezpośrednio z angielskiego różne książki teologiczne tłumaczą bezpośrednio na kazachski, co jest myślę our, our bardzo goal, ważne. Our goal to have mm -hmm. 30, uh, mamy taki cel, edition, że chcemy mieć 30 książek, które topic. pokrywają najważniejsze tematy teologiczne. Super, to very good. Jak długo you prezydentem? the president here? Uh, I'm president from, uh, 2010. Od 2010 uh, roku jestem rektorem. Professor ten years. Mhm. Mm Before my mm -hmm. earlier I was dean of mission department, past department mm -hmm. in academic dean. Uh -huh. Czyli wcześniej był dziekanem akademickim i misji i jeszcze jakimś. And uh, now I pokazać The place the mm -hmm. uh, in Sunday mm -hmm. uh, local church, wieś na wsi Mojuś i Żabanów, to A teraz pójdziemy do kaplicy, gdzie w niedzielę spotyka się kościół Emanuel. Yes. Czyli tak trochę jak u nas w radości, nie tylko seminarium, ale i kościół. Siech Dream, mam takie marzenie. The church to z Rachel utos przemysłliw. Nowa biblijna cisza. Mhm. We had vision mm -hmm. and begin the church in 2015 in April, mm -hmm. and as a result, after eight years, 68 new believers were mm -hmm. baptized so, And now during the, the Sunday morning ministry, mm -hmm. you may look at uh, in internet mm -hmm. our stream or mm -hmm. we have uh, our page in internet. How many people mm -hmm. here? Mm -hmm. And uh, there are full of people. Mm -hmm. And uh, We Czyli Lord. przez 8 lat tutaj było 8 ksztów, ponad 60 osób się nawróciło. E, a wszystko się zaczęło trochę tak jak w Radości, czyli od ludzi, którzy mieszkali wierzących przy ośrodku, przy, przy kampusie. No i dzięki Bogu, Kościół się rozwija. And Different nationalities, are, are, are mm -hmm. belief in Jesus mm -hmm. in our church. Russians, Ukrainians, mm -hmm. Uighurs, uh, Kazachs, mm -hmm. uh, Koreans. Okej, okay, czyli and, mamy dużo osób z różnych yes. narodów: Ujgurów, Kazachów, y, Koreańczyków, y, Ukraińców, Rosjan. Tatarów też. Okay. Mm -hmm. yes. Tatarów. And in our uh, brother, Brotherhood Council. Mm -hmm. is that man, Group, who rules our church. z mm 10 -hmm. uh, uh, brothers, and 4 of them are Czyli w naszej. in the local church? Local church. Czyli okay. w naszej radzie zborowej mamy 10 braci, 4 jest Kazachów, a 6 jest z różnych innych narodowości. Yes. Yes się okay? yes, absolutely. Absolutely. się. Panie Boże, dziękujemy Ci za prata Aleksandra, za Instytut Biblijny tu w Almacie i za ten zbór. Błogosław ich, Panie, wspieraj. Dziękujemy za to, że Twój Kościół się rozprzestrzenia wszędzie. Bądź uwielbiony w życiu naszych braci i sióstr tutaj na tym miejscu. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Amen. Z Bogiem. Do zobaczenia.